Zastanawiając się nad wyborem spółki jawnej jako formy prowadzenia działalności gospodarczej, powinieneś zdawać sobie sprawę z tego, czym spółka jawna różni się od innych spółek. W dwóch poprzednich materiałach wideo wyjaśniłem, czym różni się spółka jawna od spółki cywilnej oraz spółki komandytowej. Jeżeli nie miałeś okazji zapoznać się jeszcze z tym materiałem wideo, zrób to teraz. Dzisiaj chciałbym przedstawić Ci kilka najistotniejszych, moim zdaniem, różnic pomiędzy spółką jawną oraz spółką z ograniczoną odpowiedzialnością. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem, jestem aplikantem adwokackim, jestem także autorem bloga pod adresem spółka jawna kropka p l. Jeżeli nie miałeś jeszcze okazji odwiedzić mojego bloga, zrób to teraz. Znajdziesz tam mnóstwo, mam nadzieję przydatnych informacji na temat spółki jawnej. Pierwszą i prawdopodobnie najistotniejszą z punktu widzenia wielu wspólników różnicą pomiędzy spółką jawną oraz spółką z ograniczoną odpowiedzialnością jest brak ponoszenia przez wspólników odpowiedzialności za długi, za zobowiązania spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Jest to jedna z kluczowych zasad konstrukcyjnych spółek kapitałowych, chociaż oczywiście od tej zasady istnieją pewne odstępstwa. W wyjątkowych przypadkach, przypadkach określonych wyraźnie w kodeksie spółek handlowych albo w innych ustawach, za długi tej spółki mogą ponosić odpowiedzialność na przykład członkowie zarządu, a nawet wspólnicy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. W tym momencie przypominam, że wspólnicy spółki jawnej ponoszą nieograniczoną osobistą odpowiedzialność za zobowiązania, za długi spółki jawnej. Chociaż odpowiedzialność wspólników spółki jawnej ma tak zwany charakter subsydiarny, to jest aktualizuje się zasadniczo dopiero w braku zapłaty długów przez samą spółkę, to ta odpowiedzialność potrafi być dużym problemem w sytuacji braku realizacji założeń biznesowych, dla których prowadzenia została zawiązana spółka jawna. Drugą, równie istotną różnicą pomiędzy spółką jawną oraz spółką z ograniczoną odpowiedzialnością są różnice w zakresie opodatkowania tych spółek. W przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością występuje tak zwane zjawisko podwójnego opodatkowania. Podatek dochodowy płacony jest niejako kaskadowo. Po pierwsze przez spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością płacącą podatek dochodowy od osób prawnych, po drugie przez wspólników płacących podatek dochodowy od osób fizycznych albo od osób prawnych w zakresie dywidendy wypłacanej na rzecz wspólnika przez spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Problem ten nie występuje w przypadku spółki jawnej. Podatek dochodowy jest płacony wyłącznie przez wspólników tej spółki. Oczywiście będzie to podatek albo od osób fizycznych, albo od osób prawnych, w zależności od tego, kto jest wspólnikiem spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Trzecią istotną różnicą dotyczącą codziennego funkcjonowania spółek jawnych oraz spółek z ograniczoną odpowiedzialnością jest działanie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością przez organy, a nie bezpośrednio przez wspólników, jak ma to miejsce w przypadku spółki jawnej.
Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością działa przez co najmniej dwa organy. Zarząd, prowadzący bieżące sprawy spółki oraz reprezentujący spółkę na zewnątrz, oraz przez zgromadzenie wspólników, składające się ze wszystkich wspólników spółki z ograniczoną odpowiedzialnością oraz podejmujące decyzje strategiczne dla spółki. Możliwe jest także powołanie rady nadzorczej albo komisji rewizyjnej jako organów sprawujących kontrolę w spółce z o o. Oczywiście nie jest wykluczone prowadzenie bieżących spraw spółki przez wspólników powołanych jako członkowie zarządu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółka jawna działa z kolei bezpośrednio przez osoby swoich wspólników. W ramach tej spółki nie funkcjonują żadne organy. To wspólnicy prowadzą bieżące sprawy spółki oraz reprezentują spółkę na zewnątrz. Co więcej, w przypadku spółki jawnej nie jest możliwe powierzenie prowadzenia bieżących spraw spółki tylko i wyłącznie osobom innym niż wspólnicy. Zakaz taki przewiduje wprost Kodeks spółek handlowych. Czwartą istotną różnicą pomiędzy spółką jawną oraz spółką z ograniczoną odpowiedzialnością jest możliwość funkcjonowania tak zwanych jednoosobowych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością może istnieć, mając w składzie wyłącznie jednego wspólnika, chociaż w tym zakresie przewidziane są pewne ograniczenia. W przeciwieństwie do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, dla powstania spółki jawnej konieczne jest zawarcie umowy przez co najmniej dwóch wspólników. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Spółka jawna oraz spółka z ograniczoną odpowiedzialnością różnią się od siebie w bardzo dużym stopniu. Dwie kluczowe z punktu widzenia wspólników różnice dotyczą zasad ponoszenia odpowiedzialności za długi spółki oraz zasad opodatkowania zysków wypracowanych przez spółki. Dwie pozostałe wskazane przeze mnie przed chwilą istotne różnice dotyczą działalności spółki z ograniczoną odpowiedzialnością przez organy, a nie przez osoby wspólników oraz możliwości funkcjonowania jednoosobowych spółek. Możliwe jest funkcjonowanie jednoosobowych spółek z ograniczoną odpowiedzialnością, podczas gdy dla istnienia spółki jawnej konieczne jest współdziałanie co najmniej dwóch wspólników. Mam nadzieję, że informacje uzyskane w trakcie oglądania tego materiału wideo okazały się dla Ciebie przydatne. Nazywam się Wojciech Rudzki i jestem autorem bloga pod adresem spółka jawna kropka p l.